Real Madryt przegrał na swoim boisku z Manchesterem City, ale tylko 1-2. Przed tym meczem fanbaza Blancos, wliczam się do niej, spodziewała się raczej oklepu i to bardzo bolesnego. Nic jednak takiego nie miało miejsca, chociaż też trudno być zadowolonym po zwycięstwie gości. Real zagrał dużo lepiej, niż się można było spodziewać, ale też przez to niesamowicie frustrujący musi być ten rezultat. I Real, to jest w ogóle bardzo dziwne, że o takich rzeczach musimy rozmawiać, ale akurat w meczu z Manchesterem City Realowi nie zabrakło odpowiedniego nastawienia, tego, żeby się piłkarzom chciało, żeby cały czas cisnęli do przodu i tak dalej. No tak, profesjonaliści grali jak profesjonaliści w tym spotkaniu, pomijając jedną rzecz, bo Real Madryt oddał w tym meczu 16 strzałów. Tylko jeden był celny, ten Rodrygo. Bardzo trudno jest wygrać z kimś, kto strzela tobie dwie bramki, jeżeli samemu oddaje się jeden celny strzał. City musiałoby chcieć sobie samo też wbijać bramki, no ale z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu podopieczni Pepa Guardioli nie mieli ochoty, żeby coś takiego robić. Niewytłumaczalny mecz też Rudigera. Ja widziałem trochę dyskusji na temat tego, czy ten karny po faulu na Haalandzie jest słuszny, czy niesłuszny. Ja nie mam problemu z tym karnym akurat najmniejszego. Problem mam z tym, jak nieodpowiedzialnie się tam Niemiec zachował. Niemiec, który powinien w ogóle wylecieć z boiska, bo po przerwie też jeden taki faul przy linii końcowej, że powinien Niemiec moim zdaniem wylecieć. Nie, że mógł, powinien. No ale generalnie fatalna skuteczność Winiego, też zmarnowana bardzo dobra sytuacja Bellinghama i to też nie jest tak, że to tylko Real marnował sytuację. City też sobie całkiem sporo stworzyło. City nie grało wielkiego meczu, ale było wystarczająco dobre, żeby Real Madryt pokonać. Tak, City było lepsze, bo nieumiejętność wykańczania sytuacji to też jest miernik jakości drużyny. I w tym meczu City było po prostu lepsze. Xabi czy obronił swoją posadę? Nie wiem, ale moim zdaniem no, ciężko jest aż tak winić trenera, jeżeli problemem aż tak bardzo jest skuteczność. No i tyle. Real Madryt 1, Manchester City 2. Przyszłość Xabiego Alonso nadal nieznana.